Jesteśmy już blisko piątej niedzieli naszego Wielkiego Postu, piąty etap naszej wędrówki paschalnej. Rozpocznijmy jak zwykle krótką modlitwą. Panie Boże, pragniemy Cię na nowo dziękować, Ci dziękować za to, że Ty do nas mówisz, że Ty nas przywołujesz, że chcesz, abyśmy mogli także tym razem dojść do źródeł naszej wiary, że chcesz nam podarować Ducha Świętego, Ducha, który pokazał się w Jezusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym, że chcesz dać nam wiarę, dać nam odwagę, że chcesz zasiać w naszych sercach pokój, daj nam światło. Pozwól nam, aby przez ten Wielki Post przyszła do nas mądrość, mądrość życia, mądrość postępowania dzisiaj w tym świecie. O to Cię prosimy przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dzisiaj Ewangelia z piątej niedzieli Wielkiego Postu jest zaskakująca. Dlatego, że to jest taki moment, jakby Jezus czekał na jakiś znak. Jezus całe swoje życie przeżywa w takiej niezwykłej, intymnej relacji z Bogiem. On staje się jakby przeźroczysty, rzeczywiście jest doskonałym synem Ojca. Żyje w chcianej, upragnionej zależności od Boga, daje się Mu prowadzić. Wszystko, co Jezus robi, co czyni, jak sam mówi, właśnie jest w funkcji Ojca, który działa przez Niego. Jezus w pewnym momencie mówi, te słowa, które do was mówię, nie są moje, tylko są tym, co słyszę od Ojca żyjącego. Tak samo w innym momencie Jezus też powie, że ja nie działam sam z siebie, ale działam dzięki temu, że widzę Ojca działającego. I także w dzisiejszej Ewangelii tak jakby Jezus czekał na pewien znak, jakby takie wewnętrzne już. Bo Jezus od samego początku swojej misji mówi, że przyszedł, żeby spełniła się pewna godzina. Były takie momenty, kiedy już Jezus był jakby na krawędzi ryzyka. Chciano go ukamienować, chciano go strącić ze skały w Nazarecie, a mimo tego Jezus zawsze gdzieś uchodził i mówił, nie nadeszła moja godzina. Także Herod, kiedy powiedziano mu, że Herod chce cię zabić, on wtedy odpowiada, powiedzcie temu lisowi, nie nadeszła jeszcze moja godzina.
Więc Jezus czeka na pewien komunikat od Boga, od Ojca. To już jakby pokazuje, co znaczy być wierzącym. Jaką wiarę Jezus przynosi na ziemię. Wiarę, która nie jest tylko światopoglądem, nie jest tylko przekonaniem do różnych spraw moralnych czy doktrynalnych, ale jest czymś więcej. Jest osobistym zaufaniem, osobistą relacją z żywym, działającym Bogiem. Daje się Mu prowadzić. I tym znakiem, tym momentem takim jest pojawiający się Grecy, czyli poganie, ludzie z oddali, którzy przychodzą do apostołów i mówią: pragniemy zobaczyć Jezusa. I kiedy apostołowie mu Jezusowi o tym powiedzieli, Jezus tak jakby nabiera powietrza w siebie i mówi: nadeszła godzina, żeby Syn Człowieczy został wywyższony. O tym wywyższeniu Jezus mówi przy różnych okazjach, mówiąc, że kiedy zostanie wyniesiony nad ziemię, czyni aluzję do swojego ukrzyżowania, wtedy przyciągnie ludzi do siebie. Zacznie się to szczególne takie niezwykłe przyciąganie. To jest bardzo ważne, dlatego że dzisiaj bardzo często jesteśmy świadkami czegoś odwrotnego, że ludzie wycofują się z kościoła, składają akty apostazji, przestają chodzić do kościoła, stają się obojętni na kwestie dotyczące wiary, religii. Natomiast z drugiej strony Jezus nieustannie podejmuje ten ruch przyciągania ludzi do siebie, o czym świadczy także wielu ludzi, którzy nieraz pozostają zaskoczeni tym, że w pewnym momencie pojawiła się miłość Boga w ich życiu. Na jakimś zakręcie życia doświadczają cudownej, wspaniałej tej siły atrakcji, przyciągania Jezusa, że w Jezusie rozpoznają Boga, miłość Boga, odpowiedź, na którą okazuje się od dawna czekali, tylko nie spodziewali się, że przyjdzie w ten sposób i z tej strony. Jezus, kiedy mówi o tym swoim wywyższeniu i przyciąganiu, to też mówi o sądzie. Teraz dokonuje się sąd nad tym światem. Teraz rozstrzyga się życie wielu ludzi. I o tym rozstrzyganiu dzisiaj bardzo ważne jest poświęcić dwa słowa. Ja byłem pod wrażeniem, to było po śmierci Jana Pawła II, pod wrażeniem tego, co się działo w Izraelu. Mianowicie w Izraelu żył pewien bardzo szanowany rabin Itzhak Kaduri. Bardzo dużo się o nim mówiło. Był jednym z najbardziej czołowych przedstawicieli takiego nurtu duchowości w ramach judaizmu Kabały.
Kabałą się zajmuje dużo ludzi także spoza świata izraelskiego, na przykład kabalistką, zainteresowaniem kabałą chwali się Madonna, piosenkarka amerykańska, inni ludzie. Kaduri był takim punktem odniesienia, taką wyrocznią. Wielu ludzi przychodziło do niego, żeby prosić o słowo, o rozeznanie, o poradę życiową. Taki odpowiednik żydowski naszego ojca pustyni, czy nawet dwudziestowiecznego ojca Pio. Kaduri w pewnym momencie nikt dokładnie nie wie, ile on przeżył, dlatego że zaginęły jego papiery akt urodzenia. Niektórzy mówili, że mógł żyć 105, niektórzy mówili, że nawet więcej lat. W każdym razie był wielkim autorytetem w Izraelu. I od pewnego momentu Kaduri jako mistyk, jako człowiek modlitwy zaczął mówić o tym, że Bóg podarował mu łaskę zobaczenia się z Mesjaszem. Zresztą nawet na spotkaniu, do którego doszło z tak zwanym Mesjaszem z Brooklynu, czyli rabbim Lubawiczem w Nowym Jorku, to był rabin, którego w niektórych kręgach żydowskich ze względu na jego popularność uznawano za Mesjasza, który się pojawił, nie pierwszego zresztą w świecie żydowskim. To sam Lubawicz miał powiedzieć Kaduriemu: ty nie umrzesz, póki nie zobaczysz nadchodzącego Mesjasza. I Kaduri zaczął coraz częściej wprawiać w konsternację swoje środowisko, dlatego że mówił nie tylko o tym, że sam widział Mesjasza, ale że zapowiadał jego rychłe, szybkie pojawienie się w Izraelu. Przy czym mówił, że to pojawienie się Mesjasza będzie czymś bardzo radosnym dla ludzi prostych, natomiast bardzo trudnym do przyjęcia dla ludzi wykształconych i ludzi, którzy są na odpowiednich w judaizmie stanowiskach. I zostawił imię, które zostało mu ujawnione, objawione, tego właśnie Mesjasza, w swoim testamencie. Przy czym zastrzegł, poprosił, żeby ten testament był otwarty dopiero rok po jego śmierci. Więc kiedy przyszedł właśnie ta pierwsza rocznica śmierci Kaduriego, można to widzieć na YouTubie. Na sam pogrzeb Kaduriego do Jerozolimy przyjechało około 200 tysięcy ludzi. Natomiast kiedy doszło do otwierania testamentu, były kamery, była transmisja, byli przedstawiciele świata adwokackiego i religijnego i prasy żydowskiej. Byli wszyscy bardzo ciekawi, co będzie w testamencie tego wielkiego rabina Icchaka. I nagle okazało, otwierają i nagle tam w środku znajdują: zostało mi przez Bożą Opatrzność objawione imię Mesjasza, który niebawem pojawi się w Izraelu. Jego imię brzmi Jehoszua. To jest hebrajskie brzmienie imienia Jezus. Od tego momentu zrobiono wszystko, żeby o Kadurim zapomnieć. Prosiłem nawet moich przyjaciół żyjących w Izraelu o to, żeby zbierali mi jakieś kolejne materiały dotyczące Kaduriego. Wszystko było jakby obłożone embargiem. Coś bardzo kłopotliwego, wielki ambaras, który powstał w świecie żydowskim. Od niedawna zaczynam dostrzegać, widzieć coraz częściej pojawiające się świadectwa Żydów, którzy mówią o tym, że już się nie boją i stają przed kamerą albo nagrywają swój filmik przez komórkę i mówią: ja wierzę w to, że prawdziwym Mesjaszem jest Jezus. I dziękują za to Kaduriemu, że ich naprowadził. To jest jakby jedna z tych ścieżek przyciągania. Bardzo dziwna ścieżka przyciągania, która pokazuje, że Jezusowi rzeczywiście jako Zbawicielowi świata zależy na każdym człowieku. Druga ścieżka to jest, przechodzi przez paradoks wiary. Takie inne zdarzenie, które bardzo mi pomaga nieustannie, to jest zdarzenie, od którego zaczęła się ewangelizacja Japonii. Związana jest ze świętym Franciszkiem Ksawerem. Franciszek jako nawrócony student Sorbony miał w sobie tak ogromną ilość gorliwości i taką ogromną miłość do Chrystusa, że chciał, żeby o Chrystusie dowiedziało się jak najwięcej ludzi, biorąc wektor w stronę Azji, jak najdalszej. Pragnął dotrzeć do Chin z Ewangelią. Ewangelizował wcześniej, był trochę w Indiach, trochę w Makao, dotarł do Japonii i w Japonii, nie znając języka, nauczył się tylko po japońsku jak papuga, nawet nie rozumiejąc znaczenia, całe credo, wyznanie wiary. I stanął na rynku głównym ówczesnej stolicy w Kyoto i zaczął od rana do wieczora recytować credo. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. Wierzę w Jezusa Chrystusa, który umarł za nasze grzechy, który zmartwychwstał. Wierzę w Ducha Świętego, wierzę w przebaczenie grzechów, wierzę w zmartwychwstanie ciała, wierzę w życie wieczne. I kiedy skończył, rozpoczynał na nowo. I ludzie go traktowali jako zjawisko dziwne, więc ktoś tam wybuchał śmiechem, ktoś sobie kpił, ktoś tam go szturchnął, ktoś rzucił pomidorem w niego, ktoś go oblał jakąś lepką cieczą. A Franciszek nieustannie przyznaje się do Chrystusa, daje świadectwo. Wieczorem podszedł do niego pewien rycerz, szogun, i zaprosił go do siebie. Franciszek był bardzo zaskoczony tym finałem dnia. Spodziewał się czegoś innego. Ten rycerz Ofiarował mu łaźnię, ubranie, a potem kolację. I w czasie tej kolacji przez tłumacza powiedział mu tak. Ja ciebie obserwowałem cały dzień. Ja jestem rycerzem, ja jestem szogunem. Ja mam wiele zalet, których nauczyłem się w życiu. Ja na swoim ciele noszę blizny mojego męstwa. Ja potrafię walczyć. Ja doszedłem do czegoś w życiu. Mnie ludzie ustępują miejsca. Mnie obdarzają szacunkiem. Ja się w życiu wiele nauczyłem, ale ja dzisiaj patrzyłem na ciebie. Ty masz coś, czego ja nie mam. Ty potrafisz znosić upokorzenia. Skąd ty to masz? I wtedy Franciszek zaczął mu mówić o Chrystusie. Zaczął mu mówić o ukrzyżowanym, o sile, potędze, która bierze się z tej paradoksalnej czy tej pozornej klęski, odrzucenia, pohańbienia, kenozy. Że Bóg objawił się poprzez to, co wydaje się dla nas niemożliwe do przyjęcia. I ten szogun, ten rycerz okazał się jednym z pierwszych wyznawców Kościoła katolickiego w Japonii. Różnymi drogami przebiega ta subtelna, dziwna, czasami bardzo paradoksalna siła przyciągania Jezusa Chrystusa. Opowiadali mi też kiedyś małżonkowie, pewna ekipa kilku małżeństw, którzy pojechali do Wiednia głosić takie katechezy, ewangelizację ze świadectwem, z przepowiadaniem Ewangelii. I jednego wieczoru, kiedy to robili, jedna kobieta wstała, zaczęła coś mówić, ale mówi, tak wyjątkowo jej nie szło. I miała kłopoty z językiem i z wyrażeniem siebie. I właściwie nic nie powiedziała. Mówi, powiedziałam ludziom same głupoty. Nic sensownego. To była klęska. Ja już myślałem sobie, to już jest koniec po wszystkim. Usiadła, no, potem wstał ksiądz i uratował sytuację. Jakoś tam uzupełnił to, co brakowało. Na koniec po tym spotkaniu wielu ludzi zatrzymało się i wielu z nich mówiło, że to, co ten ksiądz mówił, to były rzeczy dobre, ciekawe, ale to słyszeliśmy nieraz w kościele już. Natomiast bardzo nas przekonało to, co zrobiła ta kobieta. Bo ona rzeczywiście niewiele nam powiedziała o Chrystusie, ale myśmy zobaczyli, że ona ma siłę, żeby stracić twarz dla Chrystusa, żeby przyjąć Ewentualne odrzucenie, odepchnięcie. To jest właśnie ta siła, którą ma Jezus w sobie. Siła, znak rozpoznawalny Boga. Tylko Bóg tak kocha, że nawet kiedy Go zlekceważymy, kiedy Go odepchniemy, kiedy Go źle potraktujemy, to Jego miłość się nie wyczerpuje. To jest ta siła płynąca z krzyża, która powoduje, że Jezus szuka każdego człowieka. Czasami nawet zostawiając człowiekowi ostatni moment życia na łaskę. To jest siła Paschy, to jest siła krzyża.